Dzisiaj jesteśmy w Zagościńcu, gdzie następuje przekaz lekkiego samochodu gaśniczego.
To zawsze dla mnie wielka radość, kiedy jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z okręgu, gdzie jestem posłem, są doposażane w nowy sprzęt i ratowniczo-gaśniczy, a tutaj jak dzisiaj ten nowy, lekki wóz strażacki, który będzie służył druhom strażakom. Wiem, że były takie zapotrzebowania w tym roku przede wszystkim na te lekkie wozy dla strażaków. No i tutaj właśnie w Zagościńcu do jednostki, która naprawdę bardzo ładnie się rozwija, bardzo dba o bezpieczeństwo i mieszkańców tej miejscowości, ale też to jest ważna jednostka dla powiatu wołomińskiego. Dzisiaj już wchodzi do JSRG, więc to jest naprawdę bardzo ważny dzień dla OSP Zagościniec. Natomiast no, cieszę się, że samorząd województwa mazowieckiego wspiera ochotnicze straże pożarne, zarówno doposażając w sprzęt, w zakup nowych samochodów, ale też chroniąc druhów i druhny przez to, że zakupujemy nowe umundurowania. Natomiast no, dla mnie, jeżeli coś jest dla powiatu wołomińskiego, to miód na moje serce, dlatego że to jest też bardzo no, duży powiat, ważny powiat na terenie tych naszych 8 powiatów w Wianuszku, także wszystko, co idzie na rzecz mieszkańców tego powiatu, to jest też bardzo ważne.
Za każdym razem podkreśla pani, że druhowie to tacy mali bohaterowie, ale jest to prawda.
No, to jest oczywiście prawda, dlatego że wszystkie badania wskazują na to, że to właśnie druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych są pierwsi na miejscu nieszczęśliwych zdarzeń, jeszcze przed, nawet czasami przed policją, często nawet przed karetką pogotowia, więc to oni udzielają tej pierwszej pomocy, a wiemy, że dzisiaj niestety tych nieszczęśliwych zdarzeń mamy wiele. No i też pomagają sobie wzajemnie, pomagają swoim sąsiadom, ratują życie i mienie, a dzisiaj wiadomo, że są też bardzo mile widziani jako pomoc zarówno za naszą wschodnią granicą, jak i chociażby w ostatnich tygodniach w Turcji. Zawsze ochotnicze straże pożarne są w centrum mojego zainteresowania, mojej uwagi. Chętnie wcześniej jako radna samorządu województwa, teraz jako poseł z tego okręgu wspomagam druhów strażaków.
Chciałbym powitać zaproszonych gości.